Okej, cześć. Dziś opowiem Wam troszkę taka operacja pamiętnik. Powiem Wam o pamiętnikach, jak go prowadzić, co z nim zrobić, potem to wszystko. Teraz nie będę przedłużać. Wybrałam losowy pamiętnik. Chciałam wziąć mój ukochany, ulubiony, ale tu jest kłódka i teraz mi się jeszcze nie chce go otwierać. Dobra. Ja mam pełno pamiętników i teraz nie mówcie, że jestem jakąś uchodzącą fanką Violetty, bo ja ją bardzo lubię, kocham, ale no po prostu to jest losowy pamiętnik, tak? Dobra. Pierwsze, gdzie go znaleźć? Nie warto według mnie kupować zeszyty w jakichś osiedlowych, bo są w osiedlowych takie malutkie sklepy, gdzie są też zeszyty, tak? I tam znajdziesz jakiś zeszyt za złotówkę i on jest gruby, ma jakieś babeczki, taki bardzo ładny, o takim stylu, nie? Taki babeczkowy, ale potem wszystkie kartki się wydzierają. Trzeba znaleźć sobie jakiś porządny sklep, najlepiej na przykład Empik, i ja tam znalazłam bardzo ładne zeszyty. Można kupić specjalny właśnie taki mój pamiętnik. No i będzie bardzo wygodny. Drugie to miejsce, gdzie go schować. Najlepiej kupić pamiętnik z gotową kłódką albo dokupić tą kłódkę, o ile będzie ją gdzie zahaczyć. Bo jeśli jak będzie kłódka, to trudniej go będzie otworzyć, chociaż też się będzie dało, tak? Jeśli ktoś będzie bardzo chciał. Gdzie go schować właśnie? Dużo osób trzyma pod poduszką, a przynajmniej to jest takie charakterystyczne jakby, że niby się pamiętniki trzyma pod poduszką. Można oczywiście, ale jak będziecie mieli problemy i mama wam na przykład ścieli łóżko, bo wiem, że za nastolatki tego raczej nie oglądają, co ja tutaj kręcę, no to mama będzie się martwiła, tak i weźmie ten pamiętnik i otworzy. Ja bym polecała schować pamiętnik na półkę z książkami, ale z książkami na przykład do szkoły. Oczywiście, żeby tutaj nie miał napisane mój pamiętnik jak ten, bo wtedy będzie już wiadomo. Polecam go schować, jeśli macie siostrę gdzieś, jeśli macie starszą, to gdzieś tak, żeby niekoniecznie nie widziała, ale taką naprawdę dobrą kryjówkę, bo starsi też są chytrzy, tak, mogą dobrze szukać. A jeśli młodszą, to po prostu gdzieś wysoko, gdzie ona nie dosięgnie, nawet na krześle. Ja na przykład mam strasznie wysoką szafę do sufitu i na takim też można położyć, chociaż to jest bez sensu, bo sama musisz brać krzesło, żeby go wziąć, tak? No ale dobra, to takie rozwiązanie. Na pewno znacie jakieś dobre kryjówki. Jak zacząć pisać? Na pewno piszemy z boku datę. Ja tutaj mam zapisane sekretne różne rzeczy, ale Dobra, nie ma nic takiego złego, nie czytajcie nawet już. Tutaj z boku powinna być data, pamiętniczku, drogi pamiętniku, kochany pamiętniku, coś takiego, tak. I potem zapisujecie, można zacząć dziś dzień był i zacząć tam już się sami zacznijcie rozpisywać. Różne takie rzeczy, na pewno wam coś przyjdzie do głowy, no bo jak nie. Co pisać w pamiętniku można? Na pewno można opisywać w zależności od tego. Na przykład tutaj opisuję tylko najważniejsze wydarzenia, czyli piszę w nim tylko to, co jest dla mnie tak bardzo ważne, tak? Opisuję to właśnie tylko tu. Zeszyt na pamiętnik na wszystko i bazgrołki, czyli ten w moim przypadku, że zapisuję tutaj wszystko, tak jak Violetta na przykład, załóżmy ciągle coś tam piszę, szkicuję, piosenki szkicuję, pomysły na piosenki, wszystko co tylko trzeba zapisać, to też tutaj zapisuję, tak? I taki to jest mod. Gdzie pisać? W miejscu, gdzie wiecie, że nikt nie będzie podglądał. Nie chodzi mi, że na dworze, bo tego, ale w domu, na przykład na łóżku, poproście mamę, żeby na chwilkę nie wchodziła. Jeśli nie ma jej w domu, coś takiego, czy rodziców, czy wszystkich w domu jej, coś takiego. Warto postawić sobie coś do picia i tego do jedzenia, jeśli chcecie. Puścić sobie cichą muzykę, tak żeby kompletnie się zrelaksować, żeby to dobrze poszło, żeby to dobrze napisać. Dla mnie pisanie pamiętników nie jest takie głupie, ponieważ jest to bardzo wygodne. A niektórzy się śmieją na przykład ze mnie, że ja piszę pamiętniki, bo to jest stary... No to jest takie głupie. Dla mnie to jest bardzo wygodne. Poza tym kiedyś, nie, jak w przyszłości, za na przykład 1000 lat, nie wiadomo, może gdzieś go się znajdzie, o ile się nie będzie, nie ulegnie rozkładowi, że tak powiem. Jakby się go gdzieś znalazło, to na pewno to jest takie cenne źródło, pomaga w historii dla innych osób, które będą żyły. Chociaż nie wiemy jeszcze, co kiedyś będzie, czy będą jeszcze ludzie żyli. Ale dobra, tak nie będę wymyślać. Tak. Pamiętnik, mówiłam już, gdzie można chować, także co zrobić, jeśli już się cały zapisze? Od razu mówię, że warto kupić gruby, bo jeśli kupicie sobie taki, nie wiem, 32-kartkowy, to na długo wam na pewno nie postarczy, a jak się kupi na przykład taki o, ten akurat nie jest taki gruby, ale też można nim pisać. Jak się kupi grubszy, o na przykład taki, on ma masę stron, z 200, może więcej, To też jest bardzo wygodne, żeby pisać długo. Dobra, znów się zamyślam. I właśnie to, co mówiłam. Co zrobić z nim, gdy się skończy go pisać? Można go dać do przeczytania innej osobie, jeśli oczywiście tego chcemy. Można go spalić, żeby nikt go nie znalazł. Można go gdzieś zakopać, schować ogólnie, ale schować, tak? Jeśli będziecie chcieli, można też go gdzieś schować. I słyszałam o takiej dla mnie troszeczkę głupocie, ale nie nawet. Tak troszeczkę, no to takie dziwne dla mnie. Żądać zakopania się z pamiętnikiem. Że ty leżysz, a koło ciebie leży pamiętnik. Dla mnie to jest takie trochę dziwne, ale też takie, no wiadomo, takie pół na pół. Dobra, to jest wszystko, co chciałam wam powiedzieć o pamiętnikach, według mnie. I to jest moja opinia, moje pomysły, więc to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć.